Świata, Odkupiciel, Gloria, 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 in excelsis Deo.
Kochani, powoli tego zbliżamy się do celu, ale zobaczcie, pierwszy raz mamy okazję przejście wokół ronda. Mała blokada. Ale niech się wiedzą, że kto się narodził? Chrystus, tak? Narodził się Chrystus. I śpiewamy kolędę.
O niebieskie duchy i posłowie nieba, powiedzcież wyraźniej, co nam czynić trzeba, bo my nic nie pojmujemy, ledwo od strachu żyjemy. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
W miłosierdziu Boga świat znajdzie pokój.
Śpiewamy kolejna zwrotka.
Powinniśmy zaśpiewać błogosławienie miłosierdzia. No to dzieci znają, przynajmniej refren. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Jeszcze raz. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Z dalekich krajów, szukając nowonarodzonego króla żydowskiego,
Który ma na imię jak?
Jezus.
No my jeszcze go nie znaleźliśmy, a wy idąc po drodze?
Też jeszcze go nie znaleźliśmy, szukamy dalej.
Ale gdzie jest jeszcze jeden król? Gdzie jest wasz jeszcze przyjaciel o imieniu Melchior? Szuka, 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 nie ma, nie ma. Hop, hop dla Jezusa i Maryi. Hop, hop dla Jezusa i Maryi.
Czyli król o imieniu Melchior. Hop, hop dla Melchiora! Hop, hop dla Melchiora! Hop, hop dla Melchiora!
Gdzie jest Bóg? Mieszka miłosierdzie!
No to śpiewamy popularną kolędę z nagrań.
Do żłoby, hej pasterze, do żłoby, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie łuk, kłaniajcie się królowie, nie bójcie go ze snu.
Uwaga. Dalej, dalej. Gdzie jestem? Nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda im ogłasza nadzieją cieszą. Do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Dotarliśmy, moi kochani, na dwór Heroda. Jesteśmy w Jerozolimie.
Zapraszam, zapraszam, zapraszam.
Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali.
Przybywamy z dalekich krajów, szukając króla żydowskiego.
Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie.
I przyszliśmy złożyć mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli.
Betlejem Judzkim, bo tak napisał prorok. A ty, Betlejem ziemi Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy.
Albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela.
Kierując ich do Betlejem, rzekł:
Udajcie się tam i wypytujcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon.
Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nimi.
Niech każdy dziś powie:
Jezu, ufam Tobie!
Tam, gdzie jest Bóg, mieszka miłosierdzie.
W miłosierdziu Boga
świat znajdzie pokój. Niech każdy dziś powie: Jezu, ufam Tobie. Niech każdy dziś powie:
Jezu, ufam Tobie!
Niech każdy dziś powie:
Jezu, ufam Tobie!
Moi kochani, tegoroczny nasz Orszak Trzech Króli przeżywamy pod hasłem nade wszystko miłosierdzie, miłość, pokój, przebaczenie. W tym nadzwyczajnym roku, jubileuszowym roku miłosierdzia. Niech to miłosierdzie Boże nas prowadzi aż do Betlejem. I na świat przychodzi ciemna noc w jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, od niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.